Witajcie kochani! Spotykamy się dzisiaj po raz drugi i dzisiaj mam dla Was propozycję, która jest bardzo ważna, ponieważ zbliżają się święta wielkanocne i trzeba sobie zrobić takie oto maleńkie zajączki, które będą świetną dekoracją na Waszym świątecznym stole. Wykonanie takich zajączków jest bardzo proste. Patrzcie, jak się składa papier, ja wszystko Wam pokażę. Czego będziesz potrzebować? Będziesz potrzebować kartki A cztery, kartki A cztery, nożyczek, nożyka, ale z tymi narzędziami, a zwłaszcza z nożykiem, lepiej jakby by było, gdybyście poprosili rodzica, żeby Wam pomógł, bo z kartki A cztery musimy wyciąć kwadrat, czyli dzielimy kartkę na połowę. I do tego właśnie nam będzie nożyk potrzebny, żeby tą kartkę sobie równiutko podzielić. I z takiego kawałka papieru będziemy robić zajączka. Ja wzięłam tutaj biały, ale może być równie kolorowy, ale nie wiem, jaką kartkę będziesz mieć w domu, więc pokazuję na białym, ponieważ biały będzie można troszeczkę sobie pomalować. Żeby uzyskać kwadrat, musimy złożyć w ten oto sposób kartkę, czyli robimy taki trójkąt, a tą część obetniemy nożyczkami. Równiutko przy krawędzi obcinamy nożyczkami. I jeśli chcesz, żeby twój zajączek był kolorowy, pokoloruj go pisaczkiem w taki nieregularny sposób, bo e, jeśli masz białą kartkę, to zajączek byłby tylko i wyłącznie biały, ale jeśli zrobimy mu takie mazi, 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 to będzie miał fantastyczne futerko. Widzicie, nie musi być to równe, może być w różnych kierunkach, żeby było ciekawe. Pierwszą linię po, po wycięciu tego kwadratu mam już pierwsze zagięcie, czyli powstał nam trójkąt. Kolejne zagięcie to będzie tam, gdzie jest linia, wierzchołek jeden spotykamy z drugim, czyli robimy kolejny trójkąt.
I mamy już dwie linie przecinające się w środku. Następnie odwracamy na kolorową część i składamy jeden brzeg do drugiego brzegu. Czyli ten spotyka się z brzegiem tutaj na dole. Spróbujcie składać to w miarę dokładnie, tym łatwiej będzie Wam później poskładać tego zajączka. I dokładnie przyciskamy linię, żeby nam się dobrze oznaczyły. I już mamy trzy linie przecinające się w środku. Teraz kolejne y, zgięcie to będzie ta, ta strona dołączy do tej, y, ta krawędź. W ten sposób uzyskaliśmy y, cztery przecinające się w środku linie. Teraz zwróćcie uwagę, co robimy. Robimy, przekładamy jakby na drugą stronę i zobaczcie, te linie pozwolą nam bardzo łatwo złożyć taki oto trójkąt. Dociskamy wszystkie linie, kładziemy sobie na stole dolnym, dolną krawędzią trójkąta do siebie. I mamy tutaj dwa takie trójkąciki. Jeden z nich, ten, wierzch-, ten wierzchołek tutaj, ten, spotykamy z tym u góry. Tak. I zaginamy tą linię, przyciskamy ją dość mocno. Z drugiej strony również pojedynczy trójkąt bierzemy i robimy to samo, dociskając porządnie krawędź. Teraz już uzyskaliśmy takie kolejne dwa trójkąciki. Z jednej strony i z drugiej. Teraz ten wierzchołek spotykamy z tym tutaj u góry. Ten z tym. W ten sposób. Ale robimy tylko tutaj y, przyciśnięcie. Otwieramy i ta linia pokaże nam, y, gdzie możemy ten wierzchołek zetknąć z tą linią. Czyli robimy coś takiego. Z drugiej strony robimy to samo, ale już nie musimy zaginać tej części, bo tu już nam się spotka z tym wierzchołek, z wierzchołkiem ten wierzchołek.
I mamy oto taką figurę, taki model. Kolejna, kolejna rzecz to te skrzydełko opieramy tu na tym brzegu i dociskamy i powstał nam kolejny trójkąt z jednej strony i to samo czynimy z drugiej w ten oto sposób. Teraz ten maleńki trójkącik składamy znowu na pół, czyli ten wierzchołek spotyka się tutaj z tą częścią trójkąta. Widzicie? W ten sposób. I z tej strony robimy podobnie, czyli ten wierzchołek spotyka się tutaj z tym wierzchołkiem i dociskamy. Teraz będzie nieco trudniejsza część, ale myślę, że sobie poradzicie. Jeśli odciągniemy ten trójkącik, tu pokaże się nam ten większy z taką oto kieszonką, widzicie? I teraz do tej kieszonki musimy wsunąć ten trójkąt, który, ten podwójny trójkącik malutki. Widzicie? W ten sposób. To samo robimy z drugą stroną, czyli otwieramy sobie lekko kieszonkę i wsuwamy sobie kolejny trójkąt do środka. I powstaje nam taka oto bryła. Teraz odwracamy nasz model do góry nogami, czyli ta część jest położona na stole i znowu ten wierzchołek spotykamy z tym u góry. Dociskamy ładnie ten trójkąt i ten wierzchołek również do góry. Czyli robimy to samo, tylko z drugiej strony. I powstało nam znowu coś takiego. Teraz odginamy tą część, by powstała taka figura. I teraz ten wierzchołek musimy dołączyć tutaj do tej środkowej linii, która jest linią tych dwóch elemencików. Tutaj nie ma miejsca wyznaczonego, gdzie. Staramy się tak mniej więcej w połowie, w połowie tych li-, tej linii przy-, docisnąć trójkącik. Zamykamy. Podnosimy drugi trójkąt i robimy to samo, czyli ten wierzchołek do tej środkowej linii.
I znowu go zamykamy. Teraz mamy coś takiego. Z tej strony jest tak, a z tej strony mamy tutaj takie oto skrzydełka. Teraz takie skrzydełeczko zaginamy, by powstał nam taki długi, długi trójkąt. To będą uszy naszego zająca. W ten sposób. Z drugiej strony robimy to samo i wygląda na razie jak trochę jak mucha. Ale nic się nie przejmujcie, nie będzie to mucha, tylko zajączek. Tutaj trójkącik, ten długi, długi trójkącik otwieramy. Drugi również. O i widzicie, już zając ma uszy. I teraz trzeba złożyć ten wierzchołek tutaj do brzegów tych trójkącików, czyli składamy to tak mocno, bo tu już jest kilka warstw, więc jest twardsze. Staramy się to mocno docisnąć. I ten wierzchołek również do środkowej, do czubków trójkątów obok. No i tutaj. O. Tak, poprawię sobie uszy, bo mi uciekły moje uszy zajączkowe. Jest jedno ucho, jest drugie. Poprawiamy uszy. I teraz bierzemy w ten sposób do siebie. Proszę zobaczyć, w ten sposób do siebie. Tu jest taka maleńka dziureczka, do której trzeba mocno wdmuchnąć powietrze. Tutaj. Jeszcze mała kosmetyka, bo się uszko odgięło. Poprawimy, żeby miał ładnie odgięte ucho. Dobrze. Jeszcze raz. I zajączek prawie gotowy jest. Z trójkącika dolepimy mu nosek. Ja mu zrobię czerwony. Troszeczkę kleju.
Na środku, tam gdzie była ta dziurka, w którą pompowaliśmy powietrze, doklejamy nosek. Trochę się skrzywił. Muszę go poprawić. No i jeszcze raz poprawka. Spróbujemy dać tutaj klej. Może będzie łatwiej. Doklejamy nosek. Mamy nosek. I czarnym pisaczkiem, ja nie mam czarnego, mam zielony, ale to nic nie szkodzi. Robimy oko, oko, wąsiki. Możemy mu namalować pyszczek i zajączek gotowy. Życzę Wam udanej zabawy z papierowymi zajączkami. Myślę, że z powodzeniem, z powodzeniem wyjdą Wam te zajączki. Jak już zrobicie te piękne zajączki, poproście rodziców o zdjęcie tych prac i wyślijcie do mnie. Do zobaczenia za jakiś czas.